Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Usiądźcie proszę na chwilę. Czasami spotykam się z osobami, które są w domach, nie wychodzą z domów z różnych względów zdrowotnych, ze względu na wiek. I nieraz mówią: proszę księdza, ja to nawet nie wychodzę z domu, nawet nie ma jak, jak grzeszyć, nie ma z kim się nawet pokłócić. Niby, niby tak. Jakby całe chrześcijaństwo było osadzone na tym, czy ktoś zgrzeszy, czy nie zgrzeszy. Gdy wraz z prorokiem Jonaszem, jeszcze jutro będziemy słuchali fragment Księgi Jonasza, odkrywamy Boga, to w dzisiejszym fragmencie możemy zobaczyć, że sztuką nie jest i celem nie jest to, żeby odwrócić się od swego złego postępowania. Celem nie jest to, żeby odwrócić się od tego, co jest grzeszne w naszym życiu. Ważne jest, żeby zwrócić się ku Bogu. Bo można odwrócić się od złego postępowania, jak to robili mieszkańcy Niniwy. Można odwrócić się od tego. To, co, to w jakim stanie żył Jonasz, odwrócił się od swego złego postępowania. Żył cały czas w takiej bańce, że on przecież z narodu wybranego jest człowiekiem, który zachowuje prawo, przestrzega przykazań, jest taki poprawny religijnie, poprawny wedle przepisów, ale jest daleki od Boga. Nie jest zwrócony ku Bogu.
To jest nasze, to jest nasze chrześcijaństwo. Jedna rzecz, odwrócić się od złego postępowania, a druga rzecz, taka bardzo ważna, może nawet ważniejsza, zwrócić się ku Bogu, przeżywać z Bogiem swoje życie, nasłuchiwać Jego głosu, nasłuchiwać Jego wskazań, być zapatrzonym w Niego. Nawet jeżeli mamy, jeżeli jesteśmy jakoś ubrudzeni grzechem, to nie wolno nam stracić z oczu Chrystusa. Nie wolno nam stracić tej więzi, relacji z Bogiem. To jest fundament chrześcijaństwa. Odwrócić się od złego postępowania i zwrócić się ku Bogu, mieć więź z Bogiem, która nas przeprowadzi.